Dzień dobry. Witam na naszych rekolekcjach, można powiedzieć, z, koronawirus, z, korowinu, z koronawirusem w tle. W Biszkeku jest się taka deszczowa pogoda, bardziej zrobiło się zimniej. Nie wiem, jak tam jest w Polsce. Dlaczego z koronawirusem w tle? Dlatego, że y, największe potęgi świata walczą z tym wirusem, naukowcy, i no, jakoś nie możemy sobie na razie poradzić. Ginie tysiące ludzi. No i to też pytanie, co się dzieje dalej z tymi ludźmi, którzy giną od tej choroby, umierają, co będzie z nami i tak dalej. Ale staramy się zrozumieć, wejść w to, co Pismo Święte nam mówi o człowieku, to, co Bóg nam poprzez Pismo Święte chce powiedzieć. I ostatnio mówiliśmy o tym, o Księdze Rodzaju, kiedy mówiło, która mówiła o grzechu pierwszych rodziców, o pierwszym grzechu człowieka, potem grzechu Adama, y, y, Kaina, który zabił swojego brata Abla. Teraz przeskoczymy w historii ogromną taką roz, o, odległość w czasie i zatrzymamy się na królu Dawidzie. Będziemy czytali, pewnie dzisiaj czasu nie starczy, bo to jest dosyć długa historia, jedną historię, która zdarzyła się Dawidowi i to jest druga Księga Samuela, rozdział jedenasty. Druga Księga Samuela, rozdział jedenasty. To jest mniej więcej, yy, tutaj widać gdzieś jakaś jedna czwarta Biblii, u mnie jest to około strona trzysetna. Druga Księga Samuela, rozdział jedenasty. I tak jak poprzednio mówiliśmy o pewnych bardziej takich teologicznych rozważaniach, bo Księga Rodzaju jest taką bardziej wykładnią pewnej wizji człowieka i sytuacji człowieka w świecie, w której żyjemy, to tutaj w Księdze Samuela, w opowieści o królu Dawidzie, mamy bardzo konkretną historię jednego człowieka i to, co się zdarzyło w jego życiu. Dawid był drugim z kolei królem Izraela, był tym, który rzeczywiście zjednoczył dwanaście plemion, które żyły sobie do tej pory oddzielno i czasami się tylko, czasami się tylko łączyły w wypadku wojny, jakieś zagrożenia. Dawid był takim pierwszy, drugim królem, ale pierwszym, który rzeczywiście zjednoczył ten naród, stworzył państwo, struktury państwowe, yy, urzędy też, yy, był wojownikiem. A ponieważ stworzył państwo, państwo potrzebuje biurokracji, potrzebuje urzędników i też mają już wtedy Żydzi pismo i zaczyna się też spisywanie historii, kronik. I to, co wiemy o królu Dawidzie, wiemy właśnie z tych kronik, które były spisywane w jego czasach prawie, a potem przerabiane i żył on tysiąc lat do Chrystusa mniej więcej. Był czterdzieści lat królem nad Izraelem. I to już są historie, powiedzmy, to jest bardziej historia w naszym rozumieniu, jak my to rozumiemy. Podane są pewne fakty, chociaż oczywiście autor pokazuje nam przez te fakty głębszą jakąś treść duchową dla nas ważną. Nie po prostu opowieść o jakichś tam intrygach na dworze. Jest to, ta historia o Dawidzie jest jedną z najstarszych części chronologicznie spisanych Pisma Świętego. Dlatego, że Księga Rodzaju została spisana mniej więcej czterysta pięćset lat po spisaniu tej historii Dawida. No i właśnie, czytamy ten jedenasty rozdział drugiej Księgi Samuela. Zaczniemy od tego, żeby sobie powiedzieć, kto to był Dawid. Dawid był królem, był człowiekiem mądrym, był bohaterem jako młody chłopak. Walczył z lwami, a potem pobił Goliata, olbrzyma, dzięki czemu Izraelici wygrali wojnę z Filistynami. Był bardzo przystojny, inteligentny, był uzdolniony też muzycznie, był poetą, śpiewał. Był człowiekiem bardzo prawym, sprawiedliwym. Bardzo cenił sobie przyjaźń i ludzie jego cenili. Na przykład przyjaźń z synem Saula. Był wierny do końca tej przyjaźni, chociaż Saul, poprzedni król, chciał Dawida zamordować, zabić, to jednak Dawid, kiedy miał okazję zabić Saula, nie skorzystał z tej okazji, ponieważ stwierdził, że Saul jest królem naznaczonym przez Boga Jahwe, więc z tym nawet Dawid nie chciał go dotknąć, nie chciał go skrzywdzić. Był człowiekiem szczodrym, wiernym, no można wiernym Panu Bogu też, to jest bardzo ważne, wierzącym Panu Bogu, wiernym Panu Bogu. Starał się wypełniać Jego przykazania. No i Pan Bóg go błogosławił, Pan Bóg dał mu, on był prostym pasterzem, najmłodszym z braci, u swojego ojca Jessego, Samuel go namaścił na króla. Do tego była długa droga, miał, przeżył wiele cierpień, był wygnany z dworu królewskiego, był wygnańcem, emigrantem politycznym, który musiał walczyć o swoje życie i o przeżycie. No i tutaj dochodzimy do takiego momentu, kiedy Dawid jest u szczytu swojej władzy. Opanowuje kolejne terytoria, cała, cały naród jest mu podporządkowany, zdobywa, ma wielkie sukcesy militarne, ale też organizacyjne, państwo krzepnie. Już jest w, Jeruz- w Jeruza- Jeruzalim, Jerozolimie, w swojej stolicy, gdzie ma pałac, ma swoją armię, sługi, pieniądze, no dużo różnych możliwości. No i właśnie, i teraz tak, zaczyna się od tego, ta historia, która jest jakby na piku jego życia się zdarza. Na początku roku, gdy królowie zwykli wychodzić na wojnę, Dawid wyprawił Joaba i swoje sługi wraz z całym Izraelem. Spustoszyli oni ziemię Amonitów i oblegali Rabba. Dawid natomiast pozostał w Jerozolimie. Czyli mamy historię taką, że Dawid, który w tamtych czasach król, To był też przywódca wojskowy i on osobiście zawsze zasadniczo powinien wyruszać na wojnę. W czasie, kiedy wszyscy wychodzili na, kiedy królowie zwykli wychodzić na wojnę, czyli to była wiosna, Dawid wyprawił swojego dowódcę wojskowego, skażem marszałka czy generała Joaba, na wojnę przeciw Amonitów, a sam pozostał w Jerozolimie. I to jest takie ciekawe, potem do tego wrócimy. Jakby, no z tego się historia zaczyna, że on nie poszedł wypełniać swoje obowiązki, tak jak wszyscy inni królowie, bronić swojego kraju czy walczyć o nowe terytorium, tylko pozostał w Jerozolimie. Pewnego wieczoru Dawid, podniósłszy się z posłania i chodząc po tarasie swego królewskiego pałacu, zobaczył z tarasu kąpiącą się kobietę. Kobieta była bardzo piękna. Kiedy mężczyzna wstaje z łóżka w nocy? Mężczyzna wstaje z łóżka w nocy wtedy, kiedy nie może spać. A kiedy nie może spać? Wtedy, kiedy cały dzień spał już, czyli nic nie robił. Krótko mówiąc, Dawid leniuchował. Po prostu pustka, nuda. Nie poszedł na wojnę, bo mu się już nie chciało, bo stwierdził, że to już nie ma sensu chyba dla niego. Już tyle osiągnął, niech inni wojują dla niego. A on został w swoim pałacu, no i jest mu tam nudno. Po prostu nuda. I wtedy, co się dzieje? Można powiedzieć przypadkiem, nie ma nigdy przypadków. Dokładnie wtedy on widzi z dachu swojego tarasu, że on położony był wyżej, gdzieś na dole, jakiś dom, jakiś ogród i tam kąpiąca się kobieta, czyli naga kobieta, która była bardzo piękna. No i tu zaczyna się, w tej jakiejś jego nudzie, zaczyna się coś dziać. Zainteresował się to kobietą i zasiągnął wiadomości o tej kobiecie. Czy musiał zasiągać na wiadomości o tej kobiecie? No nie musiał, bo to nie jego sprawa, ta kobieta, która się tam kąpała. No ale jest jakieś zainteresowanie, jest jakaś pustka i jest jakaś pokusa. Kto to jest taki? Oczywiście pokusa jest tylko, żeby dowiedzieć, kto to jest. No, jest królem, posłał kogo trzeba. Powiedziano mu, to jest Batszeba, córka Eliama, żona Uriasza Chetyty. Wysłał więc Dawid posłańców, by ją sprowadzili. A gdy przyszła do niego, spał z nią. A gdy ona oczyściła się od swej nieczystości, wróciła do domu. Więc dowiedział się, że jest ona żoną jego żołnierza, oficera, Chetyt, Uriasza. Chetyta to, był, to nie był Żyd, nie był Izraelitanin, to był innej narodowości, najem, najemnik możemy powiedzieć naszym językiem, który walczył w służbie króla Dawida. A ponieważ wtedy była wojna, więc tego oficera nie było w domu, więc Dawid pomyślał sobie, możemy z tą miłą, piękną kobietą porozmawiać. Dlaczego nie? Jestem królem, to jest moja poddana, żona mojego oficera. No i pewnie miał taką ideę po prostu zapoznać się, popatrzeć na nią bliżej. Piękna kobieta. No ale krew nie woda. Kiedy ona przyszła, nie skończyło się na piciu herbaty yy, i spał z nią.
Ona oczyściła się, bo według prawa mojżeszowego wróciła do swojego domu. No i jakby piękna historia dla Dawida. Jakaś ta pustka została czymś wypełniona. Piękna kobieta, miłość, fascynacja, seks. I wszystko byłoby wspaniale, ale kobieta ta poczęła, posłała więc, by dać Dawidowi: jestem brzemienna. No i właśnie, zaczynają się problemy. Początek piękny, piękna kobieta, miłość, pożądanie i tak dalej, spełnienie tego pożądania. No ale tutaj problem. Jestem brzemienna. No i czym polega problem? Problem polega na tym, że to była żona jego oficera. On jest królem. On wysłał swoich żołnierzy na wojnę, żeby walczyli z Filist- z Amonitami. A tutaj w tym samym czasie on po prostu z żonami tych oficerów, bo tak to by wyglądało, jeżeli by to się inni dowiedzieli, no przespał się. Niezbyt ładnie, jak na wodza, jak na króla, dla którego ten Uriasz Chetyta na wojnie naradza, nara, naraża swoje życie. Ale i widzimy, że teraz jest problem, to zawsze tak jest. Maleńka rzecz zaczyna się z tego, że czegoś nie robimy, coś zaniedbujemy, tak jak Dawid, który nie poszedł na wojnę. I potem nagle, nagle niespodziewanie przychodzi jakaś pokusa, coś przyjemnego, coś miłego, coś, co bawi oczy, ciągnie oczy. I tutaj tak samo była ta kobieta naga, którą Dawid zobaczył. Nie może się powstrzymać, tłumaczy sobie, nie, ja tylko z nią porozmawiam, poznam się z nią, no cóż, jestem dorosły, mam na to prawo, przecież nic się nie stanie. Niestety się stało, dlatego że to nie było rozsądne wzywać tą kobietę do siebie do pałacu. Jako dorosły mężczyzna mógł przewidzieć, że coś tam w jego sercu się już innego kryje. I właśnie wszystko zaczyna się w sercu człowieka. Wszystko zaczyna się w sercu człowieka. A potem człowiek to realizuje. No nie powstrzymał się. No i teraz problem, bo, bo kompromitacja. Kompromitacja jako mężczyzny, jako króla, jako sprawiedliwego, jako wodza, który no przysłowiowe wręcz, no, ci na wojnie, a on, a on, a on z ich żonami się zabawia, tak? No także no niezbyt przyjemna sytuacja i teraz co? W, w takich sytuacjach, jak wpadamy w takie problemy, których się nie spodziewamy, chociaż powinniśmy się spodziewać, grzeszymy i zaczynają się jakieś problemy, człowiek uruchamia ogromną inteligencję, spryt, wynalazczość, żeby się uratować i wyjść z tej sytuacji. Wtedy Dawid wyprawił posłańca do Joaba. Przyślij do mnie Uriasza Chetytę, Joab posłał więc Uriasza do Dawida. Kiedy Uriasz do niego przyszedł, Dawid wypytywał się o powodzenie Joaba, ludu i walki. Następnie rzekł Dawid Uriaszowi: wstąp do swojego domu i umyj sobie nogi. Więc Dawid ma jakiś plan, jeszcze nie wiemy jaki, wzywa tego Uriasza i formalnie wypytuje się, co tam się dzieje na wojnie.
Jak tam idzie wojna, czy wygrywamy, czy przegrywamy, tak dalej. Dobrze. I następnie Uriasz opuści pałac królewski, a za nim doniesiono dar ze stołu króla. Czyli ugościł go, jak powinien zrobić i, i Uriasz powinien pójść do domu, do swojej żony, tak? Na pewno taki był plan Dawida. No i dalej jasne. Ona w ciąży, no ale nie od Dawida, tylko od swojego męża, który wrócił z wojny, wszystko jasne, sprawa załatwiona. Uriasz położył się jednak u bramy pałacu królewskiego wraz z wszystkimi sługami swojego pana, a nie poszedł do własnego domu. Misterny plan, przemyślany na pewno w emocjach, ale mądry plan, taki inteligentny, nie zafunkcjonował. Uriasz nie poszedł do swojej pięknej żony. Bardzo dziwne. Przekazano wiadomość Dawidowi. Uriasz nie wstąpił do swego domu. No, bardzo się musiał Dawid zdenerwować, no bo jest problem dalej, co robić. Pytał więc Dawid Uriasza, czyż nie wracasz z drogi, dlaczego nie wstępujesz do własnego domu? Uriasz odpowiedział Dawidowi, Arka, Izrael i Juda przebywają w namiotach, podobnie też i pan mój Joab wraz ze sługami mego pana obozują w otwartym polu, a ja miałbym pójść do swojego domu, aby jeść, pić i spać ze swoją żoną? Na życie pana i na twoje, czegoś podobnego nie uczynię. Uriasz okazuje się bardzo honorowym mężczyzną, ponieważ wszyscy jego dowódcy, przyjaciele, towarzysze broni są na wojnie, więc on absolutnie nie pójdzie teraz do domu, żeby się cieszyć swoją żoną. Chce być wierny, jakby męska taka przyjaźń, honor. Nie. Będę wierny swoim zasadom, do swojej żony nie pójdę. Czyli Uriasz okazuje się człowiekiem takim bardziej honorowym o wiele niż Dawid. Dawid więc rzekł do Uriasza, pozostań tu jeszcze dziś, a jutro cię odeślę. Uriasz został więc w Jerozolimie. W Jerozolimie w tym dniu, na, w tym dniu. Nazajutrz Dawid zaprosił go, aby jadł i pił w jego obecność, obecności, aż go upoił. Wieczorem poszedł Uriasz, położył się na swym posłaniu między sługami swojego pana, a do domu swojego nie wstąpił. Czyli próbuje, jeszcze jedna próba ze strony Dawida, żeby rozwiązać tę sytuację. Trzeba go upić. No facet się upije, no to już na pewno wróci do domu, nic nie będzie się kontrolował, nawet nie będzie wiedział, co tam się stało w domu. I potem dziecko się urodzi i problem Dawida jest załatwiony. Zachowa twarz. Pamiętajmy, to jest król. Takie zachowanie Dawida, ten postępek, to też jest problem polityczny. To jest problem polityczny, to jest utrata zaufania y, swojego wojska. No bo jeżeli on może to robić z jedną kobietą, żoną jednego z żołnierzy, to może też i z drugą.
No, ale niestety nawet pijany Uriasz potrafi się kontrolować bardziej niż trzeźwy Dawid. Niż trzeźwy Dawid. I nie poszedł do swojej żony znowu. No więc problem pozostaje. Dawid coraz bardziej się denerwuje. I popatrzmy, to jest to samo u nas. Zrobiliśmy coś złego, kombinujemy, nie wychodzi, dalej kombinujemy. Nerwy, tak dalej. Wymyślamy następny jakiś sposób wyjścia z sytuacji. No, może, mo, może być sytuacje rodzinne, mogą to być sytuacje w pracy, biznes i tak dalej. Może jeśli nie swoje znamy o kimś innym coś podobnego. Następnego ranka napisał Dawid list do Joaba i posłał go za pośrednictwem Uriasza. W liście napisał: postawcie Uriasza tam, gdzie walka będzie najbardziej zażarta, potem odstąpcie go, aby został ugodzony i zginął. No, bardzo brzydkie zachowanie Dawida. Wysyła z biednym Uriaszem, człowiekiem sprawiedliwym, który ryzykował dla niego życie, list, który jest wyrokiem śmierci dla niego, a którym on nie wie. I bardzo podle. Jak się teraz już musiał się zdenerwować na Uriasza, że Uriasz z żoną się nie przespał. No i po prostu postanawia go zamordować, ale zamordować nie swoimi rękami, tylko zamordować go w bardzo sprytny sposób. To znaczy rękami swoich wrogów. Tak, żeby to wyglądało yy, bardzo, że tak sprytnie to wszystko zakryć, tą całą historię, yy, żeby zabili go podczas ataku yy, obrońcy miasta. Joab, czyli dowódca wojska Dawida, obejrzawszy miasto, postawił Uriasza w miejscu, w którym wiedział, że walczyli tam najsilniejsi wojownicy. Ludzie z miasta wypadli i natarli na, na Joaba. Byli zabici wśród ludu i sługa Dawida. Zginął też i sług Dawida. Zginął też Uriasz Chetyta. Plan w końcu zadziałał. Oczywiście plan już straszny. Zabicie człowieka, żeby zataić swoją słabość, swój grzech, swoją nieuczciwość, brak honoru i tak dalej. No ale zadziałało. No ale Dawid musiał się posunąć bardzo daleko, do morderstwa. A z czego się zaczęło? Zaczęło się z tego, że nie troszczył się o wypełnienie swoich obowiązków. Nie poszedł na wojnę. A potem mała pokusa, której uległ. No a potem już większa pokusa. No i potem kolejne próby rozwiązania. No i widzimy, jak ten proces wciągania człowieka w grzech od rzemyczka do patyczka, czyli od maleńkiej rzeczy do dużej. Nigdy złodziej nie kradnie od razu sto milionów w banku. Zaczyna od cukierków u mamy w kuchni, potem jabłko w ogrodzie, potem coś tam skradnie w sklepie, w supermarkecie. No zawsze proces naszego wpadania w grzech, w grzech, uzależnienia od grzechu jest stopniowy. Ta pokusa jest stopniowo, to samo oszukiwanie się, kombinowanie potem, okłamywanie siebie i innych.
Joab przez wysłańców zawiadomił Dawida o całym przebiegu walki. Posłańcowi dał następujące wyjaśnienie. Jeśli by, jeśli by po opowiedzeniu królowi całego przebiegu walki do końca król wpadł w gniew i zapytał się: dlaczego zbliżyliście się tak do miasta, by toczyć walkę? Czyż nie wiedzieliście, że strzelają z muru? Kto zabił Abimeleka, syna Jeruba, Jerubala? Czyż nie kobieta, która zrzuciła na niego z muru kamień młyński, tak iż umarł w Tebes? Czemu podchodziliście aż pod mury? Wtedy powiesz, sługa twój, Uriasz Chetyta, zginął również. Czyli Joab wysyła posłańca z wiadomością o tym, że no, mieliśmy jakąś małą porażkę, zginęli nasi żołnierze. No ale już instruuje tego posłańca, jak się zachować w zależności od zachowania Dawida. Posłaniec przyszedł, po przybyciu oznajmił Dawidowi wszystko, z czym go Joab posłał. No i tutaj Dawid uniósł się gniewem, tak jak przewidział Joab. Zdenerwował się, dlatego że się zdenerwował, oczywiście. Ponosi porażkę jego armia. Racjonalnie myśląc, Dawid powinien być zdenerwowany, powinien się smucić, powinien to przeżywać, powinien odczuwać stratę. Posłaniec odpowiedział Dawidowi: udało im się przemóc nas i wyjść przeciw nam w pole. Odparliśmy ich aż do bramy. Tymczasem łucznicy zaczęli strzelać z muru do twych sług, dlatego to zginęło kilku ze sług królewskich. Zginął też sługa twój Uriasz Chetyta. Dawid oznajmił mu posłańcowi: tak powiesz Joabowi, nie traf się tym, co się stało, miecz dosięga raz tego, raz innego, bądź wytrwały w walce przeciwko, przeciwko miastu i zniszcz je. Ty sam dodaj mu odwagi. Czyli jak tylko Dawid dowiedział się, że sprawa rozwiązana, Uriasz zginął, w tym, w tej sytuacji nie ma problemu, że są problemy, że jest jakaś przegrana na wojnie, że ludzie zginęli. Najważniejsze, że Dawid załatwił swój problem. Krótko mówiąc, rozwiązał problem swojego grzechu. Grzechu cudzołóstwa. Rozwiązał ten problem w ten sposób, że popełnił drugi grzech, grzech morderstwa. Zdrady poza tym, tak? Zachował się podle, podle. I to człowiek, który jest autorem psalmów pięknych, który był, dowierzał Panu Bogu, któremu Pan Bóg błogosławił i tak dalej. Do, doszedł do takiego upadku. I to jest właśnie tak, że czasami proces naszego popadania w ciężki grzech, na przykład uzależnienia, trwa całymi latami. Powolutku, krok za krokiem, usprawiedliwiamy się i coraz więcej tych grzechów, coraz więcej tych problemów, które powodujemy dla siebie i dla innych, coraz więcej tragedii. No i żona Uriasza, dowiedziawszy się, że Uriasz, jej mąż, umarł, opłakiwała swego pana. Gdy czas żałoby przeminął, posłał po nią Dawid i sprowadził do swego pałacu. Została jego żoną i urodziła mu syna. Postępek jednak, jakiego dopuścił się Dawid, nie podobał się Panu.
Czyli żona w żałobie, a potem Dawid bierze ją y, jako swoją żonę, y, czyli popełnia bardzo sprawiedliwy czyn, dlatego że żeni się, wycho- żeni się z wdową po swoim żołnierzu, który zginął na wojnie. Wszyscy mogą powiedzieć, jaki wspaniały król, tak by została sama, może by umarła w biedzie, a tutaj król wziął ją sobie za żonę, żeby jakby docenić śmierć swojego żołnierza, oficera, i teraz będzie się o nią troszczył, no i ona zachodzi w ciążę. Tutaj już jakby wszystko normalnie, no po żałobie zaszła w ciążę. No ktoś może tam by liczył dokładnie miesiące i przypomniał sobie, że jednak Uriasz nie był jego w domu, u niej w domu, kiedy przyjechał do Jerozolimy. Ale generalnie sprawa została y, zatuszowana. Zatuszowana i Dawid inteligentnie, tak jak mu się wydawało, co prawda za cenę krwi, rozwiązał swój problem. I tak często my też rozwijemy, rozwiązujemy różne swoje problemy, które sami żeśmy spowodowali, naruszając Boże przykazania, Boże, Boże prawo, na przykład nie kradnij, nie zabijaj, nie oszukuj, nie cudzołóż i tak dalej. I my różnymi sposobami, popełniając jeden grzech, potem popełniamy drugi, wplątujemy się w różne sytuacje, z których nie, no, znajdujemy wyjście takie jak Dawid, czyli jeden grzech zakrywamy drugim grzechem. I w tej całej historii, bo na tym dzisiaj zakończymy, najważniejsze jest to, co jest na samym końcu. Postępek jednak, jakiego dopuścił się Dawid, nie spodobał się Panu, Panu Bogu. Czyli oczywiście możemy oszukiwać siebie i innych, możemy wymyślać nie wiadomo co, kręcić i tak dalej, kombinować, zwalać na innych naszą winę, powodować innym cierpienia ze względu na nasze błędy. Ale jest jeszcze Pan Bóg, który to wszystko widzi i Pana Boga oszukać się nie da. Wszystkie nasze krętactwa widzi. I teraz mam taką propozycję, potem jest rozdział dwunasty, gdzie będziemy mówili o konsekwencjach tego, co się stało dla Dawida, żeby Państwo zatrzymali się tutaj i nie czytali. I w niedzielę będziemy dalej razem czytali tę opowieść o Dawidzie, bo jest to opowieść już nie o grzechu w ogóle, tylko opowieść o jednym konkretnym grzechu, jednego człowieka, która pokazuje nam mechanizmy, jak grzech działa w człowieku. Jak szatan człowieka kusi i do czego to doprowadza. Na przykładzie jednej historii my możemy to odnieść do, do siebie samego. Tak? Do siebie samego, nie do innych, bo innymi się nie zajmujmy. Zajmujemy się tutaj sobą. Co Pan Bóg nam mówi przez tą historię. Być może zobaczyliśmy jakieś paralele, dlatego że wszyscy jesteśmy ludźmi, wszyscy jesteśmy Stworzeni z tego samego materiału mamy i ciąży na nas ten sam grzech pierwotny, więc tak samo jesteśmy poddani tej słabości w różnych dziedzinach. Jeden w seksie, drugi w pieniądzach, trzeci w, w jakimś pragnieniu sławy i tak dalej, i tak dalej. I, i szatan zawsze znajdzie dla nas to miejsce, które jest delikatne, gdzie jesteśmy czuli i gdzie chcie, coś chcielibyśmy od życia otrzymać. Może nie samym prawidłowym sposobem. Prawidłowym sposobem. Także yy, dziękuję za uwagę i spotykamy się w niedzielę. Teraz nie czytamy dalej, a razem przeczytamy to w niedzielę, ten dwunasty rozdział i co się stało dalej z Dawidem.